Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus udał się do pewnego miasta zwanego Nain, a szli z nim jego uczniowie i tłum wielki. Gdy zbliżył się do bramy miejskiej, właśnie wynoszono umarłego, jedynego syna matki, a ta była wdową. Towarzyszył jej spory tłum z miasta. Na jej widok Pan użalił się nad nią i rzekł do niej: nie płacz. Potem przystąpił, dotknął się mar, a ci, którzy je nieśli, stanęli i rzekł: młodzieńcze, tobie mówię, wstań. Zmarły usiadł i zaczął mówić i oddał go jego matce. A wszystkich ogarnął strach, wielbili Boga i mówili: wielki prorok powstał wśród nas i Bóg łaskawie nawiedził lud swój. I rozeszła się ta wieść o nim po całej Judei i po całej okolicznej krainie. Niektórzy mówią, że w tym fragmencie, który przed chwilą usłyszeliśmy, zawarte jest najsmutniejsze zdanie w Piśmie Świętym. Wynoszono z miasta w trakcie pogrzebu młodzieńca, syna matki, która była wdową. W starożytnym Izraelu kobieta jedyne swoje oparcie mogła znaleźć w mężu. Straszne było położenie wdowy, szczególnie kiedy nie posiadała już dzieci. To nie tylko śmierć syna jest tragedią, ale także przyszłość tej kobiety, która będzie zdana na łaskę i niełaskę ludzi, którzy żyją z nią w jednym mieście. Przedziwne jest zachowanie Jezusa. Tydzień temu słyszeliśmy, kiedy setnik prosi, błaga o uzdrowienie swojego sługi. A dzisiaj ta kobieta tylko płacze. Jezus, widząc jej ból, jej żal, jej strach i wszystkie te tragiczne uczucia, które w jej sercu się kłębią, sam podchodzi i mówi: nie płacz. Przechodzi do działania. Ta dzisiejsza Ewangelia jest okazją do tego, żeby spojrzeć w moje życie. Czy ja Jezusowi pozwalam rzeczywiście, żeby wszedł i działał w moim życiu? Czy pozwalam Mu na to, aby dotknął mnie, nawet tych najbardziej tragicznych, bolesnych, ciężkich spraw z mojego życia? Wsłuchując się w tą Ewangelię cudu, cudu wskrzeszenia, prośmy, aby i nasza wiara, jeśli jest nadwątlona, może już ledwo żywa, doznała cudu wskrzeszenia przez Jezusa, cudu uzdrowienia, cudu uleczenia. Słuchając tej Ewangelii, bądźmy pewni, że Jezus działa w Twoim i moim życiu.